Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg. Dzisiaj w raporcie PCh24 przedstawimy następujące tematy. Francja o krok od drugiej, jeszcze lepszej konstytucji cywilnej kleru, klocki LEGO na wykreowanej wojnie płci, a także Unia Europejska, która bohatersko walczy z antysemityzmem. Zapraszam na program. Republika Francuska zawsze uznawała tajemnicę spowiedzi. Jest jej honorem, że w ten sposób szanowała godność sumienia każdego człowieka. Napisał episkopat Francji w związku z dyskusją o tajemnicy spowiedzi. Jej zniesienie zaproponowali członkowie Niezależnej Komisji do spraw wykorzystywania małoletnich w środowisku kościelnym. Odnosząc się do skandalicznego postulatu, przewodniczący episkopatu powiedział na antenie France Info, że tajemnica sakramentu pokuty ma większą moc niż prawa republiki. W wydanym zaraz potem oświadczeniu dodał, że tajemnicy spowiedzi nie należy przeciwstawiać prawom republiki, ponieważ nie wymagają one jej zniesienia. Słowa arcybiskupa Erika de Moulins-Beaufort wywołały polityczną i medialną burzę. Minister spraw wewnętrznych uznał wypowiedź za niestosowną i zaprosił go dziś do siedziby resortu. Hierarcha zaproszenie przyjął, by wyjaśnić, jak podkreślił, znaczenie tajemnicy spowiedzi dla katolików, a także jej teologiczne, duchowe i kanoniczne podstawy. Komunikat prasowy episkopatu wskazuje ponadto na znaczenie tego sakramentu właśnie w kontekście nadużyć. Doświadczenie pokazuje, że to właśnie w konfesjonale niektóre ofiary, zwłaszcza nieletnie, odważyły się opowiedzieć o swych doświadczeniach, mając pewność, że chroni je tajemnica. Rozumiejąc słuszne intencje episkopatu, zestawienie Republiki Francuskiej z szanowaniem godności sumienia każdego człowieka jest wyrazem większego optymizmu niż przyznanie Barackowi Obamie pokojowej Nagrody Nobla. W lutym bieżącego roku funkcjonariusz z Louisville w USA został uchwycony na zdjęciu w czasie modlitwy grup pro-life przed gmachem kliniki aborcyjnej. Za otwartą deklarację sprzeciwu wobec dzieciobójstwa został zawieszony w obowiązkach na czas kilku miesięcy, a w konsekwencji pozbawiony dochodu. Po tym jak śledztwo wykazało, że nie przekroczył on prawa, domagał się odszkodowania od władz miejskiej komendy. Ta jednak odmówiła wypłaty. Policjant zdecydował się złożyć pozew przeciwko przełożonym, oskarżając ich o nierówne traktowanie pracowników i tolerowanie uczestnictwa podkomendnych w protestach lewicowych. Oficer Matthew Schrenger podał miasto Louisville i swoich dowódców do sądu, oskarżając ich o naruszanie jego praw gwarantowanych w pierwszej i 14. poprawce do konstytucji oraz w innych dokumentach. Po tym jak policjant został zauważony wśród uczestników modlitewnego protestu wobec zabijania nienarodzonych, został czasowo odsunięty ze służby. Pracownicy komendy mają bowiem zakaz pojawiania się na na manifestacjach politycznych i religijnych w umundurowaniu. Zawieszenie mające trwać 4 miesiące pozbawiło ojca czworga dzieci źródła utrzymania. Jednak późniejsze dochodzenie dowiodło, że Matthew Schrenger nie przekroczył przepisów prawa, zakrywał bowiem służbowy strój płaszczem. Przełożeni odmówili jednak wypłacenia mu pensji, którą utracił w wyniku bezpodstawnego zawieszenia. Funkcjonariusz domaga się od oskarżonych odszkodowania, wypłaty zaległych pensji, pokrycia kosztów procesu i odszkodowania retorsyjnego. To ostatnie jest karą, która ma zniechęcać postronnych do postępowania w podobny sposób jak władze policji miasta Louisville. W treści aktu oskarżenia Schrenger podkreśla, że żadnych represji nie stosowano w stosunku do służbistów biorących udział w manifestacjach Black Lives Matter, mimo ich wyraźnie uderzającego w amerykańską policję przesłania. Podobnie żadnych konsekwencji nie ponieśli ci, którzy byli obecni na marszach ruchu LGBT. W procesie pokrzywdzonego reprezentuje Thomas More Society, zrzeszenie prawników broniących rodziny, prawa do życia i praw religijnych. Ciekawe, czy gdyby chciał bronić tylko czarnych dzieci, kara byłaby niższa, czy wręcz przeciwnie, zostałoby to odebrane jako dyskryminowanie czarnych kobiet poprzez odebranie im tego prawa człowieka, jakim jest możliwość skazania swojego dziecka na śmierć. Firma LEGO wycofa część zabawek, które rzekomo utrwalają szkodliwe stereotypy dotyczące ról płciowych. Koncern sam zamówił stosowne badania, a ich rezultaty skłoniły go do samokrytyki. Badanie zlecone przez producenta klocków LEGO ujawniło, że zabawki LEGO utrwalały szkodliwe stereotypy na temat płci, m.in. że chłopcy nie powinni bawić się zabawkami uważanymi za typowo dziewczęce. Czytamy na portalu RMF. Portal powołuje się na doniesienia brytyjskiej gazety The Guardian. Znany w całym świecie duński koncern, którego zabawki były nieodłączną częścią dzieciństwa wielu chłopców i dziewcząt od kilku pokoleń, sam zlecił badania przeprowadzone przez Geena Davis Institute on Gender in Media. Organizacja firmowana nazwiskiem znanej aktorki miała przepytać około 7 tysięcy dzieci w wieku od 6 do 14 lat oraz ich rodziców z Chin, Czech, Japonii, Polski, Rosji, Wielkiej Brytanii oraz Stanów Zjednoczonych. Okazało się, że 71% chłopców obawiało się, że staną się obiektem żartów wśród rówieśników, jeśli będą się bawili zabawkami dla dziewczyn. Co więcej, ten niepokój podzielali także ich rodzice. Rodzice bardziej się obawiają, że to synowie, nie córki, będą wyśmiewani za bawienie się zabawkami utożsamianymi z płcią przeciwną. Ubolewała Madeline Di Nonno z Genderowego Instytutu. Ku zgorszeniu pseudonaukowców okazało się, że rodzice częściej za oczywiste uważają, że ich synowie chętniej będą uprawiać sport oraz zmagać się z zadaniami dotyczącymi nauki, technologii, inżynierii i matematyki. Z kolei córki przejawiają większy pociąg do tańca, przebierania się czy zajmowania kuchnią. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione są uprzedzenia płciowe na całym świecie.
Żałowała Gina Davis, celebrytka i liderka organizacji. Ankiety przeprowadzono na zlecenie LEGO i opublikowano w poniedziałek w ustanowiony przez ONZ Międzynarodowy Dzień Dziewczynek. Ich wyniki sprawiły, że duński producent klocków zadeklarował, że usunie ze swojej oferty zabawki, które ukazują niesprawiedliwe stereotypy dotyczące m.in. przyszłych karier. Czytamy w informacji. Osobiście popieram równouprawnienie do tego stopnia, że ani chłopcu, ani dziewczynce nie pozwoliłbym bawić się ludzikami LEGO wspinającymi się po szczeblach kariery w Instytucie do Spraw Gender w Mediach. Szpital organizacji Common Spirit Health, należącej do katolickiego systemu opieki zdrowotnej w Stanach Zjednoczonych, oferuje wśród swoich usług operację zmiany płci. Placówka współpracująca z 17 zakonami cieszy się także certyfikatami zaufania społeczności LGBT i sponsoruje lokalny marsz transseksualistów. To świecki szpital w katolickiej organizacji, deklaruje Common Spirit Healthcare. Powstałe w 2019 roku przez połączenie szpitali prowadzonych przez katolickie zakony. Common Spirit Health to katolicki system opieki zdrowotnej poświęcony wzmacnianiu zdrowia każdego człowieka. Czytamy na stronie instytucji odpowiedzialnej za prowadzenie Szpitala Pamięci Świętego Franciszka z Asyżu w San Francisco. Podlegająca jej placówka znana jest ze szczególnego wsparcia środowiska LGBT, oferuje także operacje zmiany płci. Prowadzi nawet odrębny Instytut Gender, którego zadaniem jest odpowiadać na potrzeby zdrowotne ciała i umysłu transseksualnej populacji San Francisco. Organizacja odpowiedzialna za szpital jest dumna, że może zaoferować pomoc osobom LGBT. Pomoc ta obejmuje operacje zmiany płci i chirurgię, donosi California Catholic. Sam szpital współpracujący z 17 zgromadzeniami zakonnymi w USA podkreśla swoje katolickie założenia. Jako Common Spirit Health uwidaczniamy obecność Boga w naszym świecie przez wspomaganie zdrowia ludzi, którym służymy. Czytamy w deklaracji realizowanej misji. Mimo poparcia lobby LGBT pracownicy niekomercyjnej instytucji nie przeprowadzają aborcji i eutanazji. Common Spirit Health powstało w 2019 roku przez połączenie dwóch katolickich sieci szpitalnych Dignity Healthcare i katolickich inicjatyw zdrowotnych. To jeden z największych niekomercyjnych systemów opieki zdrowotnej w Stanach. Prowadzi 24 szpitale katolickie i 15 niekatolickich. Jednocześnie organizacja, której początki sięgają działalności żeńskich zakonów, jest jednym z największych sponsorów marszu transseksualistów w San Francisco. No cóż, szpital na peryferiach wiary i rozumu. 5 października Komisja Europejska przedstawiła pierwszą w historii strategię Unii Europejskiej w sprawie zwalczania antysemityzmu i wspierania życia żydowskiego. Łączy ona kwestię zwalczania uprzedzeń wobec Żydów z walką z ksenofobią i rasizmem. Przewiduje więcej monitoringu i raportowania o wszelkich nadużyciach wobec Żydów oraz większą pomoc finansową dla organizacji działających na rzecz szerzenia kultury żydowskiej.
Unijna strategia na celownik bierze skrajne ugrupowania głoszące prawicowy, lewicowy lub islamistyczny ekstremizm i antysyjonizm, kryjący się także w centrowych partiach. Mowa i zachowanie antysemickie mogą być otwarte lub zawoalowane, świadome lub nieświadome. Antysemityzm może przybrać formę czynów nielegalnych, które są karalne na mocy prawa Unii Europejskiej i prawa krajowego. Przejawy antysemityzmu mogą obejmować antysemityzm związany z Izraelem i to jest najbardziej powszechna forma antysemityzmu w internecie, z jaką Żydzi spotykają się w dzisiejszej Europie. Dodano, że długotrwałe antysemickie mity spiskowe i dezinformacja, choć niekoniecznie nielegalne, są szkodliwe, utrwalają uprzedzenia i stereotypy oraz mogą prowadzić do dyskryminacji, marginalizacji, radykalizacji i przestępstw z nienawiści. W strategii przyznano, że już od 2017 roku Komisja stosuje niewiążącą prawnie definicję roboczą antysemityzmu Międzynarodowego Sojuszu na Rzecz Pamięci o Holokauście jako praktyczne narzędzie doradcze i podstawę pracy w walce z antysemityzmem. Międzynarodowy Sojusz jednoczy rządy i ekspertów, aby umacniać, rozwijać i promować edukację, pamięć i badania na temat Holokaustu na całym świecie, a także aby dbać o wypełnianie zobowiązań wynikających z deklaracji sztokholmskiej z 2000 roku. Komisja Europejska w czasie prezentacji strategii zwróciła uwagę na konieczność zacieśnienia współpracy z korporacjami Big Tech w celu zwalczania antysemityzmu w internecie, lepszej ochrony miejsc publicznych i miejsc kultu, powołania Europejskiego Centrum Badań nad Współczesnym Antysemityzmem oraz utworzenia sieci miejsc, w których dokonała się zagłada Żydów. Unia Europejska ma być liderem globalnej walki z antysemityzmem. Strategia, którą dziś przedstawiamy, to przełom w naszym sposobie reagowania. Zobowiązujemy się dziś do wspierania życia żydowskiego w Europie w całej jego różnorodności, podkreśliła Ursula von der Leyen. Szefowa Komisji Europejskiej dodała, że władze Unii chcą widzieć ponowny rozkwit żydowskiego życia w sercu naszych społeczności. Wprost stwierdziła, że nie będzie możliwy pomyślny rozwój Europy bez stworzenia bezpiecznych warunków do rozwoju wspólnoty żydowskiej. Podobno jest to najtrafniejszy dokument Unii Europejskiej od czasów rezolucji parlamentu odnoszącej się do umowy dotyczącej egzekwowania prawa, zarządzania i handlu w dziedzinie leśnictwa między Unią Europejską a Socjalistyczną Republiką Wietnamu. To był raport PCh24. Jacek Ożóg. Dziękuję Państwu za uwagę. Przypominam o możliwościach wsparcia naszego kanału. Dobrego dnia. Do zobaczenia.